Witajcie w nowej serii Zero to Hero, gdzie będziemy śledzić epicką podróż naszych dwóch śmiałków, Axperson oraz Kerry. Obaj mają obecnie MMR w okolicach 1000-1500, co w świecie Dota 2 można porównać do bycia w Dolinie Cieni. Dużo frustracji, mało sukcesów. Ich celem jest wspięcie się na wyższe rankingi w ciągu najbliższych 6 miesięcy. Nasi gracze będą mieli pełne wsparcie trenerów z naszej Discordowej Akademii Dota 2, którzy mają cierpliwość godną buddyjskich mnichów. Dodatkowo będą korzystać z narzędzi i statystyk dostępnych na Dotabuff i Strats, bo w końcu jeśli nie możesz być lepszy od przeciwnika, przynajmniej sprawdź, dlaczego jesteś gorszy. W tej serii nasi studenci będą zgłębiać tajniki gry. Laning, itemizacja, map awareness, praca zespołowa, draftowanie, a także mistrzowskie wykorzystywanie power spike'ów i timingów, czyli jak nie spieprzyć idealnego momentu na atak. Ich postępy będziemy mierzyć w solo rankingu MMR oraz statystykach takich jak Gold per minute, Experience per minute i KDA. Czyli krótko mówiąc, będziemy ich oceniać jak surowi nauczyciele w szkole, według tabelek i numerków. Zero to Hero to doskonała okazja dla tych, którzy utknęli na niższych rangach i chcą w końcu poczuć smak wyższych poziomów, albo dla tych, którzy dopiero zaczynają przygodę z Dota 2 i jeszcze nie wiedzą, w co się pakują. Seria Zero to Hero będzie realizowana w formie comiesięcznych podsumowań, w których nasi studenci będą dzielić się swoimi przemyśleniami, wynikami i zapewne nieudanymi zagraniami, które my uznamy za edukacyjne. Na naszym serwerze Discord powstał specjalny kanał Zero to Hero, gdzie będą regularnie raportować swoje postępy, gdzie możecie ich wspierać i motywować do dalszej walki. W końcu każdy potrzebuje czasem małego dopingu. Dodatkowo na Discordzie odbędą się publiczne sesje coachingowe, podczas których będziecie mieli okazję zadać pytania naszym studentom i trenerom. Idealna okazja, żeby dowiedzieć się, jak się nie zgubić na mapie albo czemu wszyscy zawsze idą w inne strony. Jesteśmy podekscytowani tym projektem i trzymamy kciuki za naszych studentów. Jeśli podoba Wam się ta inicjatywa, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i podzielić się swoją opinią w komentarzach, nawet jeśli to będzie tylko GGWP. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał i dołączyć do społeczności Polish Dota 2 Inhouse na Discordzie, żeby być na bieżąco z poczynaniami naszych bohaterów oraz innymi ciekawymi projektami. Już za miesiąc pierwsze raporty naszych studentów. Zobaczymy, czy to będzie epicki sukces, czy raczej lekcja pokory. Do zobaczenia!